Witajcie kochani w moim comiesięcznym filmiku z inspiracjami i gadżetami, tym razem z września. Wrzesień jak co roku jest dla mnie dosyć wyjątkowy, ale wydaje mi się, że poza takimi wydarzeniami bardziej z życia w tym miesiącu nie będę miała wam do opowiedzenia jakichś super, hiper ekscytujących rzeczy. Pierwsza rzecz, no to wiadomo, moje urodziny. Moje urodziny to był jakiś hit, hardcore w tym roku i nie wiem jeszcze, jak to nazwać. Może ze względu na to, że właśnie takie dosyć wyjątkowe, bo 30, w co połowa z was i tak dalej mi nie wierzy, ale powiedzmy, że nie będę wyciągała tutaj aktu urodzenia. <laughs> Musicie mi wierzyć na słowo. Tak, mam 30 lat. Muszę z tym handlować, koniec. Tak więc moje urodziny to był cudowny czas, bo sam dzień urodzin był po prostu rewelacyjny. Moi przyjaciele i znajomi zaskoczyli mnie fantastycznymi rzeczami. Potem jeszcze ta impreza. No, prezenty, wszystko, wszystko absolutnie było cudowne. Możecie troszeczkę zobaczyć u łobuzów na filmiku, jeżeli jeszcze nie widzieliście, ale to myślę, że i tak wszyscy już widzieli. Na wszelki wypadek jednak podlinkuję wam ten film na dole. Naprawdę cudownie spędziłam czas i jestem bardzo, bardzo wszystkim wdzięczna, którzy o mnie pamiętali i wam też jeszcze raz bardzo dziękuję, że pamiętaliście. Dzięki temu też powstał jeden z dla mnie bardziej wyjątkowych filmów, czyli mój autoportret na rok 2015. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to też wam go podlinkuję. Tak więc tyle w temacie moich urodzin, a nie, w sumie nawet nie tyle, bo gadżetem tego miesiąca dzięki właśnie moim urodzinom jest prezent, który dostałam od łobuzów, a mianowicie Ekspres. Ekspres po prostu zrewolucjonizował, zawładnął moim światem w tym miesiącu. Uwielbiam go. I ja wiem, chemia, kapsułki, niezdrowe, bla bla bla. Trudno. Ja, tak jak powiedziałam, nacieszę się nim i pewnie będę go używała potem już rzadziej w granicach rozsądku. Teraz dajcie mi troszkę poszaleć. No i tak, cafe latte, w ogóle mam chococino, mam cappuccino, kakao, bo sobie nawet Nesquika kupiłam jednak, zamówiłam sobie jak ostatnio robiłam zakupy w Tesco. No fantastyczna sprawa, uwielbiam go używać i jeżeli nie macie pomysłu na prezent dla rodziców, na przykład na gwiazdkę, to to jest idealna sprawa, pod warunkiem oczywiście, że nie mają ekspresu. Rewela. Ja jestem nim zachwycona i jeszcze raz dziękuję łobuzom, bo trafili w dziesiątkę. Drugie wydarzenie z tego miesiąca, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, które znowuż wiąże się z piosenką miesiąca, to jest oczywiście koncert Jamesa Arthura, który odbył się 26 w warszawskiej Progresji. James miał taką króciutką trasę po Polsce, bo był w 4 miastach: Poznań, Gdańsk, Wrocław i Warszawa, jeżeli niczego nie pomyliłam. No i my z moimi dziewczynami wybrałyśmy się właśnie do Progresji na jego koncert.
Pojechałyśmy tam już dużo wcześniej, bo byłam tam właśnie jakoś około 17. W ogóle super, że podchodziłyście dziewczyny, bo żaden chłopak nie podszedł, więc nie będę mówiła podchodziliście. Bo to było strasznie, strasznie miłe i nawet nie spodziewałam się, że od razu jak przyjadę, to będę miała taki właśnie odzew. Tak więc super, jeszcze raz bardzo dziękuję, bardzo fajnie było Was spotkać. No i bramy miały być otwarte o 19, otworzyli je troszeczkę wcześniej. Udało nam się znaleźć pod samymi barierkami, co prawda z prawej strony, ale jednak, no i mam kilka przepięknych nagrań, po prostu wow, no cudowne wrażenia. I sam koncert Jamesa był naprawdę bardzo, bardzo fajny i generalnie wszystko byłoby cudownie, gdyby nie finish, bo na stronie wydarzenia było napisane, że po koncercie James będzie podpisywał płyty. No więc my, Jezu, no musimy tam iść, tak? Ja Jamesa uwielbiam, może nie jest to mój ulubiony artysta, bo jak wiecie, Michaela nic nie pobije, ale James jednak jest fenomenalny, uwielbiam go i bardzo chciałam jakby uścisnąć mu dłoń i w zasadzie tylko tyle, to już nawet nie o ten autograf chodziło. To był tylko pretekst. No i po pierwsze, tak, kupiłyśmy sobie wcześniej płyty, ale to nie jest jakiś tam straszny problem, tak? Dla mnie w ogóle, no nie, ale tam na miejscu było też stanowisko, gdzie można było kupić płyty i podejrzewam, że one były już dużo, dużo droższe niż to, co zapłaciłyśmy my za tą płytę w Empiku. No i było ogłoszenie, że te płyty mają być, że Arthur będzie że James będzie podpisywał płyty właśnie zaraz przy tym stanowisku z płytami. Absolutnie to się tam nie wydarzyło. My jakby szybciej poszłyśmy po rozum do głowy, gdybyśmy jeszcze szybciej poszły po rozum do głowy, to by nam się całkiem udało, no ale jak pech to pech. Żeby się zapytać, czy tutaj on będzie podpisywał. Pani siedząca przy tym stoisku powiedziała nam, że musimy wejść i tam na zewnątrz będzie osobne wejście, gdzie będzie James podpisywał płyty. No więc my pędem, znaczy pędem, na tyle, na ile tłum nam pozwolił. No i już widać było, że kolejka się ustawia. No ale ta kolejka posuwała się w miarę szybko, więc my super, super, w ogóle już jesteśmy pod samymi drzwiami, już tuptamy z tymi płytami, już będzie cudownie. Oczywiście nogi bolały nas niemiłosiernie, bo to było już jakieś 6 godzin stania, już było po 22. 6, 5, no parę godzin stania jednak mimo wszystko, ale stałyśmy tam dzielnie, chcemy podpisać płytę. No i tutaj prawie jesteśmy pod drzwiami, a tu łup, koniec, więcej podpisów nie ma. Pierwsza setka weszła, teoretycznie niby 150 powiedzieli, że jednak weszło, ale ja im nie wierzę. No i koniec. Wszystko fajnie, ale w progresji dalej sprzedawali te płyty i ludzie dalej stali i im się dalej wydawało, że oni jednak ten podpis dostaną. Nie było absolutnie żadnej informacji o tym, że będzie to tylko 100 osób, albo że liczba jest bardzo, bardzo ograniczona i artysta będzie podpisywał na przykład tylko przez pół godziny. No nigdzie tego nie było. Ja nie mam w ogóle żadnych wątów do Jamesa, bo podejrzewam, że był zmęczony i tak dalej, ja to rozumiem, ale nie było absolutnie żadnej komunikacji, organizacji, nic. I tutaj no niestety smuteczek, ale samej organizacji, koncert okej, ale to, co się działo po koncercie, jestem absolutnie niezadowolona z tego, jak to wypadło. Ja jak ja, jakoś to przeżyję, ale tam dziewczyny autentycznie wyły. Wyły do księżyca, bo to miało być dla nich spełnione marzenie i się nie udało. I to też jestem jakby w stanie zrozumieć, jak się ma takiego ukochanego artystę, że jak już się człowiek nastawi, a tu przed samym nosem zamykają ci drzwi, no to jest trochę kiepsko. No ale dobrze, przejdźmy do pozytywnych emocji, bo chciałabym w związku z tym wam opowiedzieć o piosence miesiąca. I piosenką miesiąca będzie piosenka, której de facto jeszcze nie ma ani na Spotify'u. Ona po prostu jeszcze nie jest nagrana, natomiast jej nagrania szurają po sieci właśnie z koncertów. I ja też udało mi się, wydaje mi się, w całkiem niezłej jakości tą piosenkę nagrać. Mam ją w całości. To jest jeden, jedyny raz, kiedy ja wyciągnęłam telefon na całą piosenkę, żeby, wiecie, bo wyciąganie telefonów jest bardzo kontrowersyjne. Oczywiście, że każdy chce nagrać jak najwięcej, żeby mieć wspomnienia, ale w sumie nie można przeginać też z drugiej strony. Tą piosenkę jednak chciałam mieć w całości i to jest piosenka Promise. Tak jak mówię, nie ma jej jeszcze tak o, żeby na przykład na Spotify'u posłuchać, ale można właśnie dorwać jakieś nagrania i ja Wam swoje nagranie po pierwsze udostępnię w linku w opisie, a po drugie możecie kawałeczek posłuchać sobie teraz.
Don't let go of my hand. I will make it alright. Just don't let go of my hand. Promise you love me. I will always look after you. Just don't let go of my hand. I will make it alright if you love me. Yeah.
No i to jest tyle, jeżeli chodzi o muzycznie. Ja tą piosenkę uwielbiam, słucham jej naprawdę bardzo, bardzo dużo, oczywiście właśnie w taki sposób, no bo nie mogę sobie inaczej tego zrobić, jako że jej nigdzie nie ma, ale mam nadzieję, że szybko wyjdzie, bo z tego co wiem, James podpisał już kontrakt płytowy, więc ona powinna się na tej najnowszej płycie właśnie znaleźć. No i nie pokażę Wam w tym miesiącu żadnego zapachu. Tutaj widzicie, stoją świeczki, które testuję, te z Goose Creek, ale testuję je jeszcze zbyt krótko i stwierdziłam, że poczekam jeszcze, zanim umieszczę je w inspiracjach czy gadżetach, inspiracjach i gadżetach, ale jest dobrze, już Wam mogę zrobić taki sneak peek.
Że naprawdę jak na razie jestem z nich zadowolona, ale chcę się jeszcze upewnić. Nie przeczytałam też żadnej książki, miałam wyjątkowo ciężki miesiąc, a już ostatni tydzień to był hardcore totalny, bo spałam po 2-3 godziny i naprawdę nie miałam kiedy tego zrobić, ale może teraz będzie troszeczkę lepiej. Filmu też nie przypominam sobie, żebym jakiś fajny obejrzała w tym miesiącu, ale natomiast właśnie mi się przypomniało, że nie opowiedziałam Wam o filmie, który widziałam jakiś czas temu, a który mi się naprawdę bardzo podobał i to jest film Agentka. Ja uwielbiam tą aktorkę, co prawda nigdy nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale ona grała też Molly w Mike'u i Molly w tym serialu. Jest fantastyczna i to jest właśnie film taki komedio-parodia filmów szpiegowskich, ale nie do końca, bo on wbrew pozorom ma sporo efektów specjalnych, ma trochę ten klimat właśnie taki Jamesa Bonda jednak mimo wszystko, ale ma też dużo właśnie śmiechu, zabawy i ja naprawdę bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam, jeżeli chcecie sobie obejrzeć coś lekkiego na weekend ze znajomymi, z chłopakiem, z dziewczyną. Super sprawa, tak więc mnie się Agentka bardzo, bardzo podobała i w sumie dobrze, że mi się przypomniało, żeby o niej Wam teraz opowiedzieć. Dobrze, to by było wszystko. Miesiąc zdominowany przez koncert Jamesa i przez moje urodziny, no ale tak czasem jest. Jeżeli lubicie inspiracje i gadżety, to oczywiście dajcie mi łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał po więcej. Zajrzyjcie do opisu po wszystkie linki, po wszystkie rzeczy, o których mówiłam dzisiaj. A dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!